Gucio usunął skrzynki pod streamu. Wiesz, no jest ryzyko bana, prawda? Teraz, na, u skrzynkowiczów. I ja uważam, że to jest bardzo dobry ruch ze strony Gucia, bo on te skrzynki miał ile? Przez parę lat. Jest największym z największych streamerów, więc raczej gdzieś tam wiedzą o tym, że, że Witek kręci. No i dobrze, no i dobrze zrobił, nie? sto dwadzieścia procent stawki dziennej kara olbrzymia. Nie, wątpię, żeby takie kary podostawali. Dlatego, że to nie było aż tak dobrze uregulowane prawnie, więc obstawiam, że za tak nieoczywiste rzeczy nie mogą chyba ukarać ich jakoś super surowo. Nie wiem, nie wiem, ja się, wiesz, to też się w sumie na prawie nie znam. Tak se pierdolę, że, że tak mi się wydaje, nie? Wyobraź sobie teraz tych małych streamerów, którzy żyli tylko ze skrzynek i jeszcze dostają karę do zapłacenia. Kurwa, to już chuj, do Rumunii jak kiszak trzeba uciekać i tam firmę otwierać, bo to już w Polsce nie ma czego szukać. Plan na Sylwestra. No przygotowujemy tutaj m, mieszkanie pod Sylwestra. Lampki, porządki, mycie podłóg, no tam wiesz, znaczy już wszystko zrobione w sumie, nie? Wszystko zrobione. Porządki w garderobie robiłem wczoraj, wynosiłem rzeczy do składzika, przeróżne, żeby zrobić przestrzeń. No już jestem gotowy, nie? Co tam jeszcze wczoraj? Squid Game oglądałem. Oglądaliście nowy Squid Game? Jestem po dwóch odcinkach, ale na drugim już ostatnie pięć minut zasnąłem. To ciężko było, ale już była druga, druga była, to już naprawdę. Trochę R G B, L P G, R P G, no, R P G. Propaganda jest. Chyba jeszcze do tego etapu nie doszedłem. Widzicie, że to chińskiej, koreańskiej propagandy? Tam widziałem, że policji nie lubią. Jak zarabiać miliony na OnlyFans? Patrz, inwestujesz dwie stówy, a wyciągasz miliony. No to jest dobra inwestycja. Niezła stopa zwrotu. Prawda jest taka, że tylko ona zarobi na tym miliony, na tym kursie, a te dziewczyny pokażą dupsko, pokażą psiochę i chuj. Tylko koledzy i rodzina zobaczą i tyle będzie. Tak naprawdę. No bo zobaczcie, wydaje mi się, że jest jakiś limit, jakiś próg bólu tego OnlyFansa. Wiadomo, te pierwsze osoby, które zaczynały, gdzieś to rozwijały, pewnie zgarnęły największą pulę. Ale żeby teraz się pewnie przebić, jest już na pewno duża konkurencja w tym, yy, na tym rynku. Chociaż nie wiem, może ja się mylę, nie wiem, mo może, może mi się tak wydaje, ale to trochę tak jakbym zrobił, jak zostać streamerem Lola na, na polskim Twitchu, nie? Dużo jest streamerów Lola na polskim Twitchu. Ciężko by było, żeby powstało nagle, nie wiem, pięciu, dziesięciu kolejnu, kolejnych dużych streamerów Lola. Bo już po prostu rynek jest trochę nasycony i nie wiem, czy tak nie jest też tutaj. Nazwy dla teamu może z racji aktualnego okresu nazwijcie się Nowy Rok. Nowy Rok. Śmieszne. Ogólnie myślimy nad nową nazwą drużyny. Możecie podsyłać tutaj propozycje, bo nawet <clears throat> ostatnio robiliśmy taką burzę mózgów, co mogłoby być i takiego pewnego kandydata nie mamy jeszcze. Team R? Team R. Wiecie co, no śmieszne w sumie, nie? Ale to znowu nawiązanie do klubu R. Nie wiem, czy ch- chciałbym wiązać drużynę, bo tak potencjalnie gdzieś tak myślimy, fajnie by było w przyszłości pozyskać sponsorów jakiś, nie? Żeby każdemu się fajnie grało. No i tak na przykład nie wiem, czy byśmy chcieli mieć jakąś łatkę rasistów. Nawet jeżeli to jest takie insiderskie i takie, wiecie, dla wtajemniczonych, to nadal nie wiem, jak na to firmy patrzą. Ja nie, nie, nie wiem, ja się właśnie na tym aż tak nie znam. Ale no różne są firmy i mają różny, różną politykę, które są bardzo brand safety. W ogóle ostatnio wam mówiłem, że będzie jakaś jedna duża współpraca, pamiętacie? piętnaście maili wymienione, dogadywane, tu, kurwa, szczegóły, wszystko, już miało być już ostatni etap. I się okazało, że wycofują się z Twitcha całkowicie, bo jest to platforma, na której są podejmowane jakieś różne tematy Nie, że tak powiem, nie byli świadomi, jaką platformą jest Twitch. Że tu się tematy religijne, polityczne podejmuje, że ludzie mogą sobie pisać trochę co chcą, a i uznali, że rezygnują z całego Twitcha. A kurwa. Ej, wczoraj jeden ziomek, tak dosłownie zostawiłem Twitcha włączonego, nie? Siadam i mam odpalonego Twitcha i patrzę, Nathan, Nathan z Gorzyk? Jakoś tak, dziesięć tysięcy widzów. Kliknąłem, stream już był offline, więc nie wiem, co tam się działo. Czy to był błąd, czy to był jakiś host, czy to był raid? Zjeb z TikToka? A to nie wiem, nie wiem, ja... Mi się wydaje, że to jest chyba, nie wiem, nie, ja nie oceniam go, wiesz co, nie wiem. Nie, nie widziałem ani jednego TikToka i nie oglądałem też streamów, ale wiem, że jest taka postać. On chyba kiedyś Lola grał. Udaje reakcję, udaje reakcję. Ej, pół polskiego YouTube'a, jak nie więcej, więcej, udaje reakcję, podkręca. A wy mówicie, zjeb, bo udaje reakcję? To, to dziwny argument. Zjeb, który nie powinien mieć tyle widzów. Ale kto to ustala, kto ile powinien mieć widzów? Widzu. Ma dziesięć ka, a niech ma kurna sto tysięcy nawet tych widzów. Co mi to, co nam to robi? Nie bądźmy tacy, wiecie, zawistni. Ma? To niech ma. Niech się chłopak rozwija. A, bo tak, status legendy Ksajowi zabrał. No ta. Protokół yy, Czarne Orły od Marcina. Trzeba wstrząć. I Xayoo Industries będzie dojeżdżać. Natana. Nie ma już X. Xayoo nie jest w Xayoo Industries. <laughs> To, to Japczan jest teraz największym streamerem tam. Wysocki. Samo Industries zostało.
Człowieku, jesteś pośmiewiskiem internetu i jesteś upośledzony i pierdolnięty. Współczuję twoim rodzicom, że urodzili takiego debila jebanego jak ty. Jesteś popierdolony tak samo jak twój tata i twoja mama.
Jeden i drugi rodzic. Często się jeździ po rodzicach, ale po jednym, ale nie po dwóch.
Weź kurwa, zniknij z internetu, bo jesteś popierdolony. Pozdrawiam, Dawid Jasper.
Pozdrawiam Dawid, <laughs> Dawid, człowiek z najnormalniejszej polskiej rodziny. Wzór i przykład. Dziękujemy, Dawid.
Sobie myślałem, że nie warto chodzić na tej powietrze w bilet t-shircie. Szczytem ma to się, że może niech wieje, a ja jestem stary, nie wiem, jakieś dzieciaki narażają się na przeziębienie. Wrzuciłem dwa mediobialski do schowka w mieszkaniu. Mogę tego!
Nieuczesana nie używa spacji, jak mówi. To jest jak jedno słowo. To jakbyś tak napisał. Powiedział, znaczy. Wersow w S C.
Przeróbki, deepfake'i, A I z Majusią w roli głównej, bo powiem ci, że dla mnie jako konsumenta mediów czasami to już jest za dużo.
Z Majusią w roli głównej.
Wiesz co, staram się na to nie reagować i y, nie trafia do mnie akurat dużo takich rzeczy, szczerze. Może to jakoś jestem nie, y, nie poinformowana, ale szczerze nie, nie trafia do mnie jakoś dużo tych rzeczy. Mm, Na pewno biorąc pod uwagę to, że y, jesteśmy osobami medialnymi, no to brałam pod uwagę, że takie rzeczy mogą się pojawić i też patrząc na to, jak dużo takich materiałów pojawia się z moim udziałem, więc jakby to było do przewidzenia. Na pewno Obserwuję sytuację z boku i do momentu, kiedy to jeszcze nie jest aż tak szkodliwe, no to po prostu to obserwuję i zostawiam tak, ale na pewno jeżeli to będzie szło w złą stronę, no to będziemy już ingerować.
Mhm. A miałaś jakieś takie momenty, że chciałaś e, pójść z jakąś publikacją, jakimś materiałem do sądu?
E, Na ten moment nie, ponieważ mam taki dosyć duży dystans i raczej staram się patrzeć na takie sytuacje trochę, na takie sytuacje trochę z przymrużeniem oka, no bo jednak wystawiam się na opinię publiczną, jestem osobą medialną, więc jakby nie ma też co popadać w paranoję i jakby dużo było komentarzy, które były w moją stronę krzywdzące, ale na razie jeszcze nic z tym takiego znacznego nie zrobiłam, chociaż powiem Ci, że odkąd jestem mamą, to trochę nabieram do tego takiego mm, troszeczkę innego spojrzenia, że jakby więcej rzeczy uważam, że może zaszkodzić i, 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 i myślę, że na razie jeszcze nikt nie, nie, nie zaszedł mi za skórę tak bardzo, ale na pewno już jestem bardziej na to wyczulona.
Mhm.
A, te przeróbki z Majusią. <clears throat> No takich, takich super mocnych przeróbek chyba nie widziałem jeszcze. Może w odpowiednich miejscach w internecie nie byłem. Z Bąblem był raz mocny post, że... A, to nawet nie będę go cytował. Ale z Bąblem był mocny, odnośnie jego, ten, yy, jego dziewczyny, która porobiła, no. Przykra sprawa, ale post, który tam wrzucił ktoś na Twittera, no zaskoczył mnie.
Oby syn. Ja przecież nie ubrałam się jak ci.
Czy nie ubrała się jak dzika? Czekajcie. No ta spódniczka taka, no nie wiem, no jeżeli idzie gdzieś tam na imprezę, no to teoretycznie jeszcze, jeszcze, ale no króciutka jest.
Oby syn.
Czy ona się na streama tak ubiera?
Przecież ja się nie ubrałam jak ci. Normalnie wygląda to. Dobra. Wołam starego, wołam starego, żeby mi powiedział.
Starego. Jak ty się do ojca zwracasz, kurwa?
Tato.
A few moments later.
Mam, jestem naszykowana. Czy wyglądam jak prostytutka? Szczerze. Raz, dwa, trzy.
Pół na pół.
No,
Tak średnio bym powiedział, tak średnio. <laughs> Ten, ten, ten głos jeszcze raz. To jest on!
szczerze. Raz, dwa, trzy.
Pół na pół.
No,
Tak, <laughs> to jest ten gość. Ten sam głos.
zamknij drzwi.
Pół na pół, ale ja się zgodzę. Ten dół taki trochę...
No, stary powiedział, że
Zależy, wiadomo, no to też różne imprezy są, jakby różny dress code jest na różne wydarzenia, nie?
pół na pół.
No jeżeli tak się na streama stroi, to trochę dziwne. No ale dobra, niech się każdy ubiera jak chce, no będziemy dyktować. Chyba mnie jara taki ubiór, taka krótka spódniczka. Wiesz co, no spoko to wygląda oczywiście, ale no teraz, wiesz, postaw się też w roli ojca. Jeśli twoja córka tak ubrała, no mógłbyś mieć tak lekkie zastrzeżenie. No ale to znowu, no pewnie nie wiem, jak masz, jak ma osiemnaście lat czy coś, no nie może się tak ubrać. Bardziej no, normą stało się nazywanie rodziców stary i stara. Kiedyś to był wstyd tak mówić, sam dalej uważam, że to jest obraza. Co myślicie o tym, widzowie? Ja myślę, że jako dzieciak nie powinno się mówić stara, stary. Ale jeżeli już jesteście na, na stopie przyjacielskiej z rodzicami, a mam nadzieję, że kiedyś taki moment nastąpił u każdego, no bo ile można być rodzicem, kiedy jest się już dorosłym, samodzielnym, to można powiedzieć, że to już przestaje być ojciec ojcem, na zasadzie już ci ojcować, tylko staje się bardziej przyjacielem. No i wtedy, no to już jest kwestia, jak wy między sobą uzgodnicie. Jeżeli to jest dla jednej i drugiej strony okej, no to czemu, czemu by nie? Ja mówię daddy, Okej. Lubi ta? Lubi to? Ja mówię, tatuś ma dwadzieścia pięć lat. No i spoko. To jest, do, to jest jak kto lubi, no. No w sensie jak to rodzice się ustosunkują, bo jedni mają mega luz z czymś takim, a inni można nie odpowiadać, no. Ale myślę, że na pewno jako dziecko nie przystoi, nie przystoi. Nie wiem, ile ta, ta dziewczyna ma lat. Może, może już jest pełnoletnia, ale no nadal jeszcze mieszka z rodzicami, na ich, na ich, na jakby na ich utrzymaniu, no więc oni są dla niej jednak rodzicami bardziej, tatują czy mamują, niż są na takiej już innej stopie.
A właśnie, ty! Czy ja daję sobie prezent związany? Siema, ocenka. Mm. Rodzicowie to.
<laughs> Ricardo! Ricardo Flick, nie ma już tej emotki. <laughs> Żona dowiedziała się, że oglądam gołe baby na telefonie, zaraz jej wpierdolę.
Tak już było wczoraj, znowu ty.
Nie, to, to on tego nie wyrzucił, ktoś to dopisał po prostu.
Powieści o samochodach i kobietach i kierowcach.
A.
Jedna z nich. Kobieta kupiła sobie nowy samochód, ale nie bardzo się orientowała, o co chodzi.
Jak tak cicho.
Po raz pierwszy pojechała zatankować paliwo na stację. Patrzy tak na te napisy, nie bardzo wie, o co chodzi, więc prosi tego pana, który tam pomaga i mówi: proszę pana, bo ja tak nie bardzo wiem, jaką paliwo, jakie mam, z którego roku, bo ja widzę, że to jest tak paliwo z roku dziewięćdziesiątego szóstego i z dziewięćdziesiątego ósmego. To ja nie wiem, z którego ja mam zatankować roku. A, a on pyta, a jaki samochód pani ma, z jakiego roku? No teraz kupiłem dwa lata temu, niedawno, taki chyba dwa tysiące dwudziesty pierwszy. On mówi, a nie, no to w tej sytuacji nigdzie pani nie może zatankować żadnego.
McDonaldów wtedy tyle nie było, jak ja byłem dzieciakiem, tylko był, nie wiem, dwa w Poznaniu, powiedzmy,
Jak zniechęcić dziecko do McDonalda?
nie? Nieważne. I idziesz z nim na ten obiad, kupujesz mu dokładnie to, co chciał. Dokładnie to, co chciał. Siadacie przy stoliku, mówisz do niego, dobra, zanim zjeść, idź umyć łapy. On generalnie w podskokach zapierdala do kibla umyć łapy. Ty w tym momencie wyciągasz z kieszeni, kurwa, Laxigen i mu napie...
Co to, co to jest Laxigen?
Laxigen na przeczyszczenie. I mu napierdalasz tego Laxigenu do coli. I teraz słuchaj. On wraca, siedzisz z nim i on je. <laughs> Je to, aż mu się uszy trzęsą, nie? I ma tą kurwa zabawkę i tak dalej. I człowieku, <laughs> wracacie do chaty i on po drodze już wie o tym, że to nie będzie kurwa <laughs> lekka podróż, bo on już człowieku zaczyna kurwa srać po szybach w aucie, w aucie. I się posrał, jest gnój w człowieku, skręt żołądka człowieku.
Po prostu woda z dupy, jakbyś odkręcił kran.
Woda z dupy. Srane po, po szybach. Nie wiem, co. <laughs> Metody wychowawcze. Robili wam tak rodzice? Właśnie w, jak, tak, tak sobie pomyślałem tak, że po K F C niektórzy to mają bez tego laksigenu. Arszenik ci dodawali. Kurwa. I nie zadziałało? Do Zduniaka. Słyszałem o tej aferze ze Zduniakiem, że to jest taki trochę niepełnosprawny widz, który nie rozumie, że ludzie żartują, ale z drugiej strony nawet jeżeli żartują, w sumie to nawet może dobrze kmini, że i tak przyjadą. Ktoś przyjedzie dla mema, dla żartu, nie? Że a zobaczcie, Sylwester u Zduniaka X D, nie? I tam ktoś tam widziałem, że liku-, likowali jego adres, to gdzieś chyba było, tam u Gimpera albo Konopa.